Cześć, witajcie na kolejnej prezentacji z naszego cyklu zajęć online. W dzisiejszej części będziemy kontynuować temat, jakim jest meteorologia i powiemy sobie o chmurach. Chmury są to zbiory zawieszonych w atmosferze bardzo małych kropel wody, kryształków lodu, kurzu i tym podobne. Są one produktem kondensacji pary wodnej w powietrzu na skutek spadku temperatury wraz z wysokością. Ale jak właściwie powstają chmury? Z powierzchni naszej planety unosi się para wodna. Powstała para wodna ochładza się wraz z wysokością, ponieważ im wyżej się znajdujemy, tym temperatura powietrza jest niższa. Dochodzi wtedy do skroplenia pary wodnej. Podczas tego procesu jej cząsteczki osadzają się na drobnych pyłkach w powietrzu, jak na przykład cząsteczki kurzu, czyli zachodzi do kondensacji pary wodnej. W ten sposób powstaje chmura. Jeśli powietrze na dużej wysokości ma dodatnią temperaturę, to chmura będzie składać się z kropel wody. Jeśli natomiast powietrze ma temperaturę ujemną, to chmura będzie zbudowana z kryształków lodu. Następnie para wodna w postaci opadów atmosferycznych opada na powierzchnię Ziemi. Ze względu na kształt chmur dzielimy je na trzy rodzaje. Na chmury pierzaste, występujące pod postacią delikatnych białych zmarszczek bądź pasm, nie dających opadów. Na chmury kłębiaste, występujące pod postacią pojedynczych gęstych obłoków w kształcie pagórków lub kopuł z płaską podstawą. Chmury te odbijają światło, dlatego ich strona oświetlona jest lśniąco biała, natomiast podstawy, na które nie pada światło, są ciemnoszare. Niektóre chmury kłębiaste mogą przynieść ze sobą krótkotrwałe silne opady deszczu i burze. Ostatnią grupą chmur są chmury warstwowe. Są to niskie szare chmury, zazwyczaj jednolicie pokrywającą znaczny obszar nieba. Chmury te bardzo często niosą ze sobą długotrwałe opady deszczu. Dodatkowo, ze względu na niepowtarzalny wygląd i różnice w budowie chmur oraz to, jakie warunki ze sobą niosą, wyróżniamy różne rodzaje chmur. Omówimy sobie teraz kilka z nich. Zaczniemy od Cirrusa. Jest to chmura, która znajduje się na najwyższym piętrze chmur i jest ona zbudowana z kryształków lodu. Występuje ona w postaci pojedynczych białych, delikatnych włókien bądź pasm o jednolitym połysku.
Następną chmurą, również z najwyższego piętra, jest Cirrostratus. Jest to chmura składająca się z silnie rozproszonych kryształków lodu, występująca w postaci pierzastej białej zasłony, nadającej przymglony wygląd niebu. Następną chmurą, o której powiemy, jest to Altocumulus. Jest to chmura z średniego piętra chmur, zbudowana z kropelek wody. Występuje ona w postaci ławic złożonych z członów, między którymi prześwituje niebo. Z tych chmur często może spaść deszcz, który jednak zdąży wyparować, zanim dojdzie do powierzchni ziemi, ale zostawi charakterystyczne smugi na niebie. Przejdziemy teraz do najniższego piętra chmur. Na początek powiemy sobie o nimbostratusie. Jest to chmura zbudowana z kropelek wody i kryształków lodu. Występuje jako niska, ciemnoszara, gruba chmura o rozmytej podstawie. Jest ona bardzo rozległa i z reguły daje ciągły opad deszczu. Kolejną chmurą jest stratus. Jest to chmura warstwowa zbudowana z kropelek wody i kryształków lodu. Przy bezwietrznej pogodzie występuje jako mglista, jednolita warstwa chmur, która może rozlegać się tak nisko, że na przykład zasłania wierzchołki wzgórz. Stratus może dać opad mżawki lub śniegu. Następną, bardzo charakterystyczną chmurą jest cumulus. Jest to chmura kłębiasta, przyjmująca postać zwartych kopuł bądź pagórków o wyraźnych zarysach. Ostatnią chmurą, o której powiemy, jest cumulonimbus. Jest to najgroźniejsza z chmur, występująca pod postacią ciężkiej, gęstej i ciemnej u podstawy chmury, o dużej rozciągłości pionowej, przyjmującej kształt wieży lub góry, która jest spłaszczona na szczycie. Jej kształt jest bardzo charakterystyczny i przypomina kowadło. Cumulonimbus niesie ze sobą silne szkwały, błyskawice i przelotne, ale bardzo silne opady deszczu. Gdy zobaczymy tą chmurę na niebie, nie powinniśmy opuszczać portu, ponieważ niesie ona ze sobą niebezpieczne warunki do żeglowania. Natomiast gdy ona nas zaskoczy i już będziemy na jeziorze, powinniśmy przygotować nasz jacht na gwałtowne uderzenie silnego wiatru, czyli na przykład zrzucić bądź zryfować żagle i jak jest taka możliwość, udać się do najbliższego brzegu lub portu.
Powiemy sobie teraz o tym, jak możemy przewidzieć zmiany pogody. Każdy żeglarz powinien potrafić ocenić stan pogody i przewidzieć jej zmiany na najbliższe kilka bądź kilkanaście minut, szczególnie te świadczące o zbliżającym się niebezpieczeństwie. Zjawiska i procesy tworzące pogodę są bardzo złożone i niekiedy nawet bardzo dokładne prognozy meteorologiczne nie potrafią przewidzieć ich zmian. Pogodę wietrzną i deszczową sygnalizują nam takie rzeczy jak nadciągające przeważnie od zachodu chmury warstwowe na różnych poziomach, systematyczny spadek ciśnienia, który sugeruje nam, że nadciąga obszar niskiego ciśnienia, który niesie ze sobą oziębienie oraz powstawanie opadów oraz zwiększenie siły wiatru. Następnym charakterystycznym zjawiskiem jest wzrost siły wiatru w godzinach wieczornych i nocnych oraz nagła zmiana kierunku wiatru. Wymienimy teraz kilka zjawisk świadczących o nadciągających silnych wiatrach i burzach. Pierwszym charakterystycznym zjawiskiem i od razu rzucającym się w oczy jest nadciągnięcie na niebo ciemnoniebieskich chmur. Również charakterystyczne dla silnych wiatrów jest silne świecenie gwiazd oraz czerwona tarcza księżyca. Natomiast o poranku krwisto-czerwony wschód słońca. Również bardzo charakterystyczne dla wzrostu siły wiatru jest tężenie siły wiatru zaraz po ustaniu opadu. Wymienimy teraz zjawiska zwiastujące ładną i bezdeszczową pogodę z umiarkowanymi wiatrami. Pierwszą charakterystyczną rzeczą jest mgła opadająca nad ranem i obfita rosa rano i wieczorem. Charakterystyczne są również niemal bezwietrzne poranki i wieczory, natomiast wiatr zaczyna tężeć dopiero w okolicach południa. I ostatnią rzeczą, również rzucającą się w oczy, jest barwa nieba o odcieniu złotym po zachodzie słońca. Na zakończenie chciałbym powiedzieć o systemie ostrzegania pogodowego, który znajduje się na Mazurach. Jest to system 17 słupów pogodowych, których zadaniem jest ostrzeganie żeglarzy przed nagłym pogorszeniem pogody. Są one ustawione tak, żeby światło latarni było widoczne z każdego miejsca na jeziorze. W przypadku zarejestrowania pogarszającej się pogody przez stację meteorologiczną, słup zaczyna mrugać pomarańczowym światłem.
Gdy mruga w tempie od 30 do 60 mrugnięć na minutę, znaczy to, że należy zachować ostrożność i obserwować pogodę, ponieważ mogą nadejść silniejsze wiatry. Natomiast gdy zostanie zarejestrowana gwałtowna zmiana pogody i istnieje ryzyko nadejścia burzy, latarnia zacznie mrugać z częstotliwością 90 razy na minutę. Jest to dla nas sygnał, że powinniśmy przygotować nasz jacht na nadejście silnego wiatru, czyli na przykład zrefować żagle, i powinniśmy kierować się do najbliższego brzegu, ponieważ niebawem może nadejść gwałtowna burza. Tutaj na zdjęciach widzimy przykładowe zdjęcia tych latarni. Każdy kapitan powinien dbać o regularne sprawdzanie pogody. Nie powinniśmy trzymać się pogód długoterminowych, tylko przed każdym opuszczeniem portu powinniśmy zaopatrzyć się w aktualną prognozę pogody. Obecnie możemy ją znaleźć w wielu miejscach, czy to w internecie, czy to w każdym porcie powinna być wywieszona kartka z prognozą pogody, bądź pójść do kapitanatu portu i dowiedzieć się najświeższych informacji. Aktualna prognoza pogody pozwoli nam ustalić najbezpieczniejszą trasę na dany dzień oraz da nam informację o tym, jakich warunków możemy się spodziewać w ciągu dnia. I to by było na tyle w dzisiejszej prezentacji. W następnej części powiemy sobie na temat ratownictwa. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.